Z czego wynika ta polska bieda, ten niski poziom zarobków? Warto sięgnąć do niedawnego raportu Fundacji Heritage. To jest taka amerykańska fundacja, która bada poziom wolności gospodarczej w poszczególnych państwach, ale najważniejsze jest to, że oni badają tam coś, co nazywają rozmiarem państwa. Znaczy badają, jaką część PKB, tego wszystkiego, co wytwarza dany naród, pochłania administracja państwowa i wydatki publiczne. Na 180 zbadanych państw świata Polska jest na miejscu 145. 44% PKB, prawie połowa tego, co wytwarzają Polacy, przejadana jest przez państwo. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego wy, wasze dzieci, wasi wnukowie, wasi rówieśnicy zarabiacie bardzo mało, albo nie zarabiacie w ogóle, bo jest ogromne bezrobocie, albo zarabiacie 1000 kilometrów stąd, gdzieś daleko poza granicami, to odpowiedź przynosi właśnie to badanie. My mamy niesłychanie rozbudowane i bardzo marnotrawne państwo. Jeszcze raz powtórzę, połowę tego, co my wytwarzamy, pochłania ta machina państwowa. A czy otrzymujemy w zamian odpowiednią, nie wiem, obsługę w urzędach państwowych? Czy mamy odpowiednio wysoki poziom szkół? Czy sądy funkcjonują sprawnie? Czy nie ma kolejek w szpitalach? Oczywiście polskie państwo jest z jednej strony marnotrawne, z drugiej strony bardzo nieefektywne, nieskuteczne. Co trzeba zrobić, żeby Polacy zarabiali więcej? W jaki sposób doprowadzić do tego, żeby zamożne było nie państwo, bo nasze państwo jest stosunkowo zamożne, ono ma dużo pieniędzy, tylko żeby zamożni byli obywatele. Dzisiaj państwo jest zamożne kosztem obywateli. My byśmy chcieli, żeby to obywatele byli zamożni, a państwo żeby było skromne, a dużo skuteczniejsze.